Dzień dobry Państwu. Chciałbym wygłosić dzisiaj kilka informacji na temat sytuacji związanej ze stanem zagrożenia epidemicznego chorobą wywoływaną przez koronawirusa, sytuacji na terenie naszej gminy. Są ze mną pan dr Andrzej Martynow, kierownik Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Świętej Katarzynie w Siechnicach i pan dr Marcin Zaręba, kierownik Ośrodka Zdrowia w Siechnicach. W początkowej części kilka informacji na temat sytuacji w gminie, jak również decyzji podejmowanych przeze mnie w ciągu ostatnich kilku dni. Od piątku ubiegłego tygodnia podjąłem decyzję o zamknięciu urzędu dla interesantów zewnętrznych, jeżeli chodzi o ten kontakt bezpośredni. Decyzja ta była z wyprzedzeniem może o 1-2 dni, jeżeli chodzi o tego typu rozstrzygnięcia podejmowane również w innych samorządach i zalecane odgórnie. Kontakt z urzędem jest możliwy drogą telefoniczną, drogą elektroniczną, również poprzez system ePUAP mogą być załatwiane te sprawy, które w ramach funkcjonowania tego systemu mogą być prowadzone. Chciałbym Państwa poprosić o zrozumienie tej trudnej sytuacji, o ograniczenie do niezbędnego minimum tych kontaktów z urzędem. Oczywiście w sytuacjach nagłych, pilnych, po umówieniu się telefonicznym i ustaleniu sposobu, w jakim ta sprawa będzie mogła być załatwiona i kontakt będzie mógł się odbyć z urzędem, jest to możliwe. Chciałbym Państwa zapewnić, że wszystkie jednostki organizacyjne gminy funkcjonują, są zdolne do wykonywania swoich zadań na rzecz mieszkańców, na rzecz ludności. Dotyczy to zarówno samego urzędu, który oczywiście pracuje w ograniczonej obsadzie kadrowej ze względu na to, że część pracowników wykonuje pracę zdalną, część jest na urlopach bądź sprawuje opiekę nad dziećmi i swoimi bliskimi. Jednak w tym zakresie, w jakim możemy, wykonujemy swoją pracę również na terenie samego urzędu każdego dnia. Regularnie odbywają się posiedzenia Gminnego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Dzisiaj odbyło się trzecie z nich. Myślę, że kolejne będą odbywać się już w drodze zdalnej w formie telekonferencji. Niezagrożone jest funkcjonowanie naszych spółek komunalnych, w szczególności Zakładu Gospodarki Komunalnej, który zarządza stacjami uzdatniania wody, oczyszczalniami oraz siecią wodno-kanalizacyjną. Obiekty sportowe, zarówno obiekty sportowe, jak i obiekty Centrum Kultury, mniejsze świetlice w sołectwach, te obiekty nie są dostępne dla Państwa. Jeżeli chodzi o otwarte obiekty sportowe, nie są one zamknięte, ale chciałbym namawiać, apelować do bardzo ograniczonego korzystania z ich i nie grupowania się w większych skupiskach, w szczególności nie odbywania na tych obiektach meczy czy innych zbiorowych aktywności. Jeżeli będziemy obserwować duże zainteresowanie i obłożenie takich obiektów takimi grupami mieszkańców, będziemy zmuszeni również do ograniczenia czy wykluczenia dostępu do tych obiektów. Proszę Państwa, wszelkie decyzje, które podejmujemy, zmierzają do ograniczenia ryzyka rozprzestrzeniania się wirusa na terenie naszej gminy. Na terenie naszej gminy nie ma potwierdzonych przypadków. Nie mamy wiedzy, aby takie przypadki potwierdzone były również na terenie innych gmin powiatu wrocławskiego. Natomiast musimy zdawać sobie sprawę, że kwestią dni czy tygodni jest pewnie to, że i na naszym terenie takie przypadki się będą pojawiały. Dlatego też musimy zrobić wszystko, ażeby ograniczyć to ryzyko, nie gromadzić się, unikać kontaktu bezpośredniego do absolutnego niezbędnego minimum. Chciałbym Państwu podziękować za to, co już obserwujemy od kilku dni. Widać bardzo odpowiedzialną postawę, widać ograniczanie się przez samych mieszkańców, poddawanie się tej kwarantannie domowej, jak to w pewnym oczywiście uproszczeniu nazywamy. Jest to konieczne. Niestety musimy mieć świadomość, że ten stan będzie mógł trwać jeszcze długo, tygodnie, a może nawet i miesiące. Wszystko to robimy po to, dobrowolnie sami ograniczamy swoje wolności, swoje aktywności, ażeby walczyć z tą nadchodzącą epidemią. Na dzisiaj mamy ogłoszony stan zagrożenia epidemicznego. Za chwilę o tym więcej powiedzą panowie doktorzy i przede wszystkim powiedzą o tym, jakie zostały wdrożone rozwiązania i jak będzie wyglądało funkcjonowanie służby zdrowia na terenie gminy. Na koniec chciałbym dodać, zapewnić, proszę nie obawiać się, jeżeli spóźnicie się Państwo z płatnościami jakichkolwiek należności na terenie gminy w wyniku zaistniałej sytuacji. Wiemy, że rząd przygotowuje szczególne rozwiązania ustawowe w tym zakresie, ale niezależnie od tego, jakie rozwiązania będą przyjęte i wdrożone, możecie Państwo być pewni, że opóźnione płatności rat podatków, opóźnione płatności z tytułu opłat za użytkowanie, należności z tytułu czynszu, najmu nie będą dla Państwa rodziły negatywnych konsekwencji. Odsetki będą niepobierane, będą umarzane, jeżeli tylko wynikać to będzie z tej szczególnej sytuacji, w jakiej znajdujemy się. Musimy ograniczać kontakt bezpośredni ze sobą do absolutnego minimum. Namawiam do tego, aby wszelkie płatności, które możecie realizować, a są wymagalne na rzecz gminy i możecie realizować drogą elektroniczną za pomocą bankowości elektronicznej, były regulowane w ten sposób. Jeżeli ktoś takiej możliwości nie będzie mógł z takiej możliwości skorzystać, może być spokojny o to, nie będą wyciągane negatywne konsekwencje w postaci pobierania odsetek. Bardzo proszę, panie doktorze, o zabranie głosu.
Dzień dobry, nazywam się Andrzej Martynow, jestem dyrektorem ZOZ-u Świętej Katarzyny, jak pan burmistrz mnie przedstawił. Chciałbym przedstawić szczególne rozwiązania, które obowiązują od kilku dni w naszej gminie W zasadzie wymuszone tą nadzwyczajną sytuacją. Proszę mi wierzyć, że wszystkie działania, które podejmuję ja i mój zespół, skierowane wyłącznie w celu ograniczenia rozprzestrzeniania się wirusa, zabezpieczenia państwa jako mieszkańców i naszych pacjentów w maksymalny możliwy sposób, żeby nie narażać państwa zdrowia i waszych rodzin. I wszystkie działania, które teraz są już podjęte od kilku dni, ściśle korygowane i wykonujemy wręcz polecenia Ministerstwa Zdrowia, Narodowego Funduszu Zdrowia i krajowych konsultantów w poszczególnych dziedzinach, którzy dają nam, lekarzom, nam, pielęgniarkom, naszym pracownikom medycznym wytyczne, jak mamy postępować. W związku z powyższym na pewno dla wielu było zaskoczenie, że uległa zmianie praca, generalnie praca naszych ośrodków. Szczegóły podajemy w komunikatach, które ogłaszane są na wszystkich możliwych stronach i mediach internetowych, na stronie internetowej przychodni, na stronie internetowej Urzędu Gminy Siechnice, na wszystkich możliwych forach społecznościowych, Facebookach, Instagramach i innych forach. Bardzo prosimy czytać na bieżąco w te komunikaty. Ja ich w kilku zdaniach teraz powiem, jak wyglądają główne zmiany. Natomiast szczegóły opracowane i podajemy Państwu w komunikatach. Bardzo proszę bezapelacyjnie stosować się do tych komunikatów, bo cały mój zespół, wypracowując te szczególne rozwiązania dla naszych konkretnych potrzeb naszej gminy, przygotujemy te wszystkie rzeczy na bieżąco. Główna zmiana dla mieszkańców jest taka, że żeby dostać się, przyjść na teren przychodni każdej i w Świętej Katarzynie, i w Siechnicy, musicie Państwo najpierw zadzwonić telefonicznie. Pani z rejestracji połączy z Was z lekarzem. Jeżeli Państwo potrzebujecie pilną potrzebę medyczną, najpierw porozmawiajcie z lekarzem, który udzieli Państwu wszystkich możliwych porad. Jeżeli we wspólnej rozmowie Państwo stwierdzicie i lekarz zadecyduje, że jednak będzie potrzeba wizyta osobista w przychodni, taka wizyta odbędzie się w tym dniu, w którym będą potrzebne te wizyty, ale to proszę pamiętać, lekarz będzie decydować w tej nadzwyczajnej sytuacji, czy zaprosi Państwa do przychodni, czy nie. To nie jest podyktowane naszym bezpieczeństwem, to jest podyktowane tym, że bardzo dużo spraw teraz możemy Państwu pomóc zdalnie, na telefon, poprzez maila, poprzez internet. Natomiast wizyta musi być absolutną koniecznością ze względu, żeby nie narażać Państwa, Państwa rodzin, życia i zdrowia.
W związku z tym prosimy, jeszcze raz apeluję do stosowania się do tych komunikatów, oni są bardzo ważne. Wiem, dzisiaj pierwszy dzień oficjalnych restrykcji, które my wprowadziliśmy. Wiem, że bardzo dużo osób dostosowało się do tych restrykcji. Wiem, że Państwo dzwonicie, wysyłacie nam maile i to jest najważniejsze. Natomiast również zaobserwowaliśmy i apeluję, jeżeli ktoś obok Was, sąsiedzi, mają utrudniony dostęp do mediów elektronicznych, pomóżcie im. Możecie w ich imieniu wysłać maila, zadzwonić, poprosić o receptę. Jeżeli ktoś potrzebuje zwolnienia lekarskie, to po rozmowie z lekarzem będzie zdalnie wystawione i recepta, i zwolnienie lekarskie, i wydane zaświadczenie, te, które jest potrzebne. Natomiast również prosimy o absolutnie rozważenie, czy te zaświadczenia, te różne elementy są potrzebne teraz, czy mogą zaczekać kilka dni, kilka tygodni. Proszę nam wybaczyć pewne niedogodności, bo wszystkich nas ta sytuacja zaskoczyła i na pewno być może Państwo macie trudności z dodzwonieniem się, ale pracujemy nad tym i modyfikujemy nasze zespoły, które muszą być zmodyfikowane, ale w związku z tym, że to jest nagła sytuacja, wszystkich nas zaskoczyła również w różnych zakresach. Dlatego jeszcze raz bardzo proszę, trzymajmy się razem, stosujmy się do zaleceń Głównego Inspektora Sanitarnego, Ministra Zdrowia i tych zaleceń, które lekarz albo pielęgniarka zaproponuje w naszym konkretnym rozwiązaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie doktorze. Ten apel o to, ażeby trzymać się razem, należy nie rozumieć dosłownie, tak jak w czasach przed zagrożeniem, przed stanem epidemicznym. Tak jak widzicie państwo tutaj na nagraniu, my stoimy od siebie bardzo daleko. To nie jest poza, to nie jest gra. Chcemy tym pokazać też i przypomnieć wszystkim z państwa, żebyśmy jak tylko to możliwe utrzymywali od siebie dystans, tak, będąc na dworze, odwiedzając sklepy, odwiedzając instytucje, należy unikać bezpośredniego kontaktu. Najsilniejszym narzędziem walki z koronawirusem jest samoograniczenie się, izolacja i unikanie bezpośredniego kontaktu. Chciałbym Państwu jeszcze uzupełnić komunikat, jeżeli chodzi o funkcjonowanie przedsiębiorstw dostarczających różnego rodzaju media na terenie naszej gminy. Funkcjonowanie elektrociepłowni Czechnica, podobnie elektrociepłowni we Wrocławiu nie są zagrożone, pracują już od jakiegoś czasu w trybie skoszarowanym, zapewniona jest praca w ruchu ciągłym. Jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa energetyczne, dystrybucyjne, dystrybuujące prąd na terenie naszej gminy, również jesteśmy w kontakcie, również mamy pewność, że funkcjonowanie ich i zapewnianie ich usług jest niezagrożone i w krótszym, w bieżącym, i w dłuższym terminie. Pan doktor wspominał o tym, że to ograniczenie dostępu państwa jest W państwa interesie, a nie w interesie pracowników, ale trzeba powiedzieć wyraźnie, również w interesie pracowników, ich bliskich, bo chronimy instytucje użyteczności publicznej niezbędne do bieżącego, nieprzerwanego, właściwego działania naszej społeczności, naszych wspólnot samorządowych i wspólnoty państwowej przed tym, ażeby w wyniku zakażenia nie doszło do całkowitego paraliżu tej czy innej instytucji. A zatem chronimy siebie wszystkich, chronimy siebie wzajemnie i tak należy odczytywać ten apel, abyśmy trzymali się razem. Musimy być solidarni, odpowiedzialni, konsekwentni w stosowaniu tych szczególnych rozwiązań. Szanowni Państwo, nie ma taryfy ulgowej. Bardzo proszę o zabranie głosu pana doktora Marcina Zarębę.
Dzień dobry Państwu, moje nazwisko Marcin Zaręba, jestem kierownikiem Ośrodka Zdrowia w Siechnicach. Zostałem poproszony przez pana burmistrza o zabranie kilku zdań w kwestii, która nas w tej chwili dotyczy. Jest to sytuacja nadzwyczajna. <clears throat> Tak naprawdę, tak jak Państwo wcześniej wspominali, nie ma prostszego uniknięcia infekcji koronawirusem, aniżeli zachowanie bezpieczeństwa. To bezpieczeństwo zaczyna się od prozaicznego zachowania odległości pomiędzy ludźmi, czyli co najmniej 1,5 metra. Sugerowałbym, żeby w taki sam sposób zachowywać się w sklepach, czy stoimy, jesteśmy zmuszeni zrobić zakupy, żeby ta odległość między nami była co najmniej 1,5-2 metry. Służy to niczemu innemu jak Państwa bezpieczeństwu. Jeżeli chodzi o kwestię odkażania, <clears throat> najprostszym sposobem odkażania jest mydło z wodą, natomiast jeżeli posiadamy środki higieniczne, znaczy stosowane do dezynfekcji rąk, w miarę możliwości też często to stosujmy. Te wszystkie rozwiązania mają zmniejszyć prawdopodobieństwo ryzyka zainfekowania. W sytuacji, jeżeli się pojawiają jakiekolwiek objawy, <clears throat> wtedy kontaktujemy się ze służbami medycznymi dedykowanymi do tego, a wszystko jest zamieszczone na stronie internetowej. Jeżeli chodzi o pracę ośrodków zdrowia, całej placówki, nic się nie zmieniło w tej pracy. Pragniemy zachować ciągłość tej pracy, czyli wszelkie kwestie, które możemy załatwić przez telefon, tudzież internet, tak jak pan wcześniej dyrektor wspomniał, one będą załatwione, być może z troszeczkę opóźnieniem, za co przepraszamy, ale wynika to z tego, że każdy pacjent, który próbuje otrzymać taką informację i pomoc, ma zbieraną najpierw ankietę epidemiologiczną, która <clears throat> w sytuacji, jeżeli by doszło do zakażenia, pozwoli nam zlokalizować to zakażenie i szybko zareagować. Staramy się robić wszystko, żeby Państwu zapewnić tą ciągłość. Ośrodki zdrowia pracują w takim samym stopniu jak dotychczas.
Także myślę, że będzie tutaj wszystko dopilnowane, tak żeby Państwo czuli pełną satysfakcję. Apeluję również, żeby zwrócić uwagę na osoby starsze. Jeżeli mają Państwo sąsiadów, starsze osoby, które są samotne, które mają utrudniony kontakt <clears throat> z różnych powodów, czy to z rodziną, czy też nie mają tej bliskiej rodziny, żeby utrzymywać z nimi kontakt, żebyśmy mogli też w miarę możliwości zareagować, pomóc tym ludziom, żeby oni nie czuli się wykluczeni. Drodzy Państwo, niestety na dzień dzisiejszy muszę powiedzieć z przykrością, że ani nie mamy skutecznego leczenia, ani nie mamy szczepionki na epidemię, która panuje. Natomiast tak naprawdę najlepszym lekiem na to wszystko, co się dzieje, jest ograniczenie kontaktu albo zminimalizowanie go. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie doktorze. Pan doktor w końcu swojej wypowiedzi wspomniał o osobach starszych, osobach zależnych, potrzebujących pomocy, nie będących w stanie samodzielnie być może nawet załatwić swoich sprawunków, które są w szczególnych grupach, w szczególnej grupie ryzyka. Zwróciłem się już kilka dni temu do naszych jednostek pomocniczych, do naszych jednostek organizacyjnych o to, ażeby w ramach organizowania systemu samopomocy wszystkie takie przypadki były zgłaszane w pierwszej kolejności do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Mogą być zgłaszane również do naszych placówek służby zdrowia, do urzędu, bezpośrednio do ścisłego kierownictwa, do mnie, do pana Lesława Kubika, zastępcy burmistrza, do pani sekretarz gminy Barbary Kosterskiej. Te wiadomości, te informacje będą przekazywane do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Tam będzie organizowana pomoc, ale też zwracam się do Państwa wszystkich, do członków wspólnot mieszkaniowych, do zarządców, tak jak wspominałem, do naszych jednostek pomocniczych, łącznie z najmniejszymi miejscowościami, z sołectwami, osiedlami na terenie gminy, o to, ażeby właśnie oddolnie przekazywać te informacje, ale w tym pierwszym momencie, w tej pierwszej potrzeby również próbować organizować się do udzielania tej sąsiedzkiej, do organizowania tej samopomocy między mieszkańcami, bo to jest najszybsze. Oczywiście zanim zaczną działać instytucje, zanim zostanie uruchomiony ten formalny mechanizm, który również będzie zapewne uzyskiwał wsparcie finansowe z poziomu rządu, z poziomu wojewody, to co najszybciej możemy zrobić, to zachowując solidarność również międzypokoleniową, również tę sąsiedzką, pomagać sobie wzajemnie, przynajmniej w ten sposób, żeby nie być obojętnym, żeby przekazywać informacje do instytucji, które mogą tej pomocy udzielać i ją organizować. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za wysłuchanie tych komunikatów. Mam nadzieję, że będą one pomocne w najbliższych dniach i tygodniach. W miarę potrzeb będziemy organizować takie Spotkania informacyjne. Chcę na koniec uczulić na to i zwrócić uwagę, żeby korzystali Państwa z oficjalnych źródeł informacji, nie dawali się zwodzić różnym fake newsom, różnym informacjom niepotwierdzonym, nieprawdziwym, rozpowszechnianym, czy to drogą elektroniczną, poprzez portale społecznościowe, innymi sposobami. Bardzo proszę o śledzenie informacji wyświetlanych również i na stronie internetowej Gminy Siechnice, również na Facebooku Gminy Siechnice, Burmistrza Siechnic, naszych jednostek organizacyjnych. To jest źródło oficjalnej informacji. Oczywiście informacje rządowe podawane w mediach publicznych, na stronach internetowych instytucji rządowych, przede wszystkim też Inspekcji Sanitarnej i poziomu powiatowego, wojewódzkiego i Generalnego Inspektora Sanitarnego, a może nawet przede wszystkim również i te informacje, numery infolinii są również podane i rozpowszechniane od wielu dni do publicznej wiadomości. Bardzo proszę o korzystanie z tych źródeł informacji. Podkreślam również, że jeżeli chodzi o gminę Siechnice, do reprezentowania gminy, do wydawania oficjalnych komunikatów w sprawie sytuacji związanej z koronawirusem nie są również uprawnieni pojedynczy radni gminy Rady Miejskiej w Siechnicach. Bardzo proszę o zwrócenie na to uwagi. Państwu radnym wszystkim dziękuję bardzo za wykazywane zaangażowanie, za pomysły zgłaszane na bieżąco. Jednym z nich jest to, że już od dzisiaj organizujemy posiedzenia Komisji Rady, jak również sesja Rady Miejskiej najbliższa, która odbędzie się w czwartek i kolejne konieczne będą odbywać się w formie wideokonferencji. Jest to rozwiązanie, które jest rozwiązaniem na mapie Polski jednym jeszcze z nielicznych, wdrażanych dopiero. Pan wojewoda dolnośląski zgodnie z zaleceniami rządu zalecił nam odbywać posiedzenia organów kolegialnych bez udziału mieszkańców w formie wideo, ażeby w formie transmisji, ażeby udostępniać mieszkańcom obraz i zapis dźwiękowych. Poszliśmy o kilka kroków dalej, organizujemy się w ten sposób również, ażeby ten bezpośredni kontakt między radnymi był ograniczony do niezbędnego minimum. Jesteśmy przekonani, że te rozwiązania, które wdrażamy i w Urzędzie Miejskim, i w naszych jednostkach organizacyjnych, są, i obserwujemy już to zresztą, są często wyprzedzeniem o krok, o kilka kroków tych rozwiązań, które później wdrażane są również w innych miejscach kraju. Jeżeli mają Państwo jakieś sugestie dotyczące funkcjonowania organów i jednostek organizacyjnych gminy, również będziemy się w nie wsłuchiwać z należytą uwagą. Jak mówiłem, urząd funkcjonuje również stacjonarnie. Zakładam, że będzie mógł tak funkcjonować w czasie stanu zagrożenia i nadchodzącej epidemii jak najdłużej, a zatem te wszystkie podpowiedzi dotyczące organizowania się w tym trudnym czasie również będą rozpatrywane i z uwagą I jeżeli będą mogły być wdrożone, będziemy z nich korzystać. Bardzo dziękuję Państwu, bardzo dziękuję Panie doktorze, bardzo dziękuję Panie doktorze.